Co dziś? Jak trenować na redukcji? I odpowiem też na pytania typu: jaki jest naturalny spalacz tłuszczu? Interwały tak czy nie? Aeroby a moje mięśnie? Kiedy warto je robić i czy robić je na czczo? Aeroby a redukcja oraz skuteczne metody redukcyjne oraz popularne plany treningowe na redukcję. Łapy nie ma. Tu na wstępie muszę poruszyć bardzo ważną kwestię, mianowicie trening na redukcji pełni drugorzędową sprawę. Zadam więc pytanie, czy to prawda, że mogę zejść z tłuszczu nie trenując? Tak. W takim razie po co mi trening? Aby przyspieszyć ten proces i nie stać się flakiem, utrzymać swoją masę mięśniową bądź zminimalizować jej straty. No i przede wszystkim deficyt kaloryczny możecie osiągnąć samym wysiłkiem fizycznym. Jak lubisz trenować i jeść, to jest najlepsze wyjście. Każda forma ruchu jest lepsza niż brak ruchu, więc i tu nie musisz się mocno poświęcać. Interwały, tak czy nie, są świetnym narzędziem podczas redukcji, bo spalają sporo kalorii w krótkim czasie oraz ich działanie utrzymuje się przez kilka godzin po. Interwały też mocno przeciążają, a gdy mocno przeciążymy organizm, to na redukcji powinniśmy podwójnie uważać, bo możemy zejść na zbyt duży ujemny bilans kaloryczny oraz b. Ryzyko kontuzji rośnie. Raczej powinieneś unikać łączenia ciężkiego treningu siłowego z interwałami, bo skończy się to źle. H I I T działa podobnie jak trening siłowy, więc mniej więcej dublujesz trening. Obciążenie układu nerwowego, stopień zmęczenia może być na tyle duży, że przyhamuje Twoją redukcję przez narastające albo zbliżające się przetrenowanie. Traktuj interwały jako trening siłowy, robiąc jedno albo drugie, bądź odpowiednio wplatając go w plan, aby nie zaburzyć regeneracji. Jeśli będzie cztery tysiące łapek w górę, to nagram materiał o... o czym? Dowiesz się na samym końcu materiału, a na pewno Cię nie zawiodę. Pamiętajcie o kursach K F D, level pierwszy i drugi. Tu macie kod K F D oraz współpracę ze mną. Aeroby, a mięśnie. Najbardziej czego boisz się na redukcji, to spalenie wszystkich mięśni, które posiadasz. Aeroby są świetnym narzędziem, które pozwolą Ci w dość precyzyjny sposób wejść w ujemny bilans kaloryczny bez obcinania jedzenia. Ma też funkcje prozdrowotne. Wykonanie takich ćwiczeń w takim samym czasie co programy treningu siłowego może zmniejszyć Twoją zdolność do budowania mięśni. Nic nowego. Pamiętajcie, nie mówię też tu o totalnych nowicjuszach. Najbardziej popularnym wyjaśnieniem tego efektu jest potencjalne tłumienie sygnalizacji anabolicznej po treningu przez sygnalizację związaną z wytrzymałością po treningu. Jednak najbardziej prawdopodobną przyczyną jest zmęczenie centralnego układu nerwowego wynikające właśnie z tych ćwiczeń aerobowych, co zmniejsza naszą zdolność do rekrutacji jednostek motorycznych podczas kolejnych treningów siłowych. Tylko pamiętaj, korzyści takich ćwiczeń realizują Twój główny cel, to znaczy redukcję. Na budowanie mięśni przyjdzie czas później lub zrobiłeś to przed.
Proponuję Wam wprowadzać aeroby powoli, nie od razu wykorzystuj swój maksymalny potencjał, maksymalny silnik walki z redukcją. Czy aeroby warto robić na czczo? Treningi na czczo nie mają przewagi nad klasyczną ich formą trenowania. Możliwe, że w dłuższej perspektywie jakieś korzyści taka wersja przyniesie, ale brak na tę chwilę dobrych badań na ten temat. Natomiast są badania, które mówią, że treningi na czczo mogą pomóc osobom z insulinoopornością poprzez wpływ na triglicerydy wewnątrzmięśniowe. Pamiętajcie, mowa o osobach, które nie mają dużych zaległości fizycznych. Podsumowując, lubisz i nie widzisz problemów z trenowania na czczo, kontynuuj to, tylko nie licz na jakieś specjalne, lepsze efekty, chyba że masz problemy z przejadaniem się, wtedy taka forma aerobów najprawdopodobniej pomoże Ci z tym walczyć. Jakie są skuteczne metody na redukcji? jeden. Zastosuj superserie. Nie dość, że skracają długość treningu, dając Ci większe możliwości do szybszego zregenerowania się, to jeszcze może mieć wpływ na większą energetyczność treningową oraz na hormony, które palą też tłuszcz. To naturalny spalacz tłuszczu w formie treningu. Super serie zwiększają produkcję kwasu mlekowego, a wzrost kwasowości przyczyni się do uwalniania hormonu wzrostu, który nie dość, że buduje i chroni Twoje mięśnie, to jeszcze redukuje Twój tłuszcz. I tu polecam serie peryferyjne, gdzie działają globalnie na całe ciało. Przykład, robimy partie górne i dolne, czyli na przykład wyciskanie żołnierskie i uginanie nóg na maszynie. Bądź serie łączone na mięśnie agonistyczne, wyciskanie leżąc wąsko, z wyciskaniem francuskim ze sztangą nad głową. Jest tego dużo więcej, na przykład gigant serie, gdzie trenujecie trzy partie pod rząd, od bardziej złożonych po bardziej izolowane. Przechodzimy dalej. Stosuj odpowiednią długość przerw. Oczywiście, jeśli masz dobrą, zbilansowaną dietę, to możesz trenować na redukcji stricte siłowo, ale nie licz na to, że taki trening znacznie przyspieszy redukcję. Stąd stosowanie krótkich przerw i takich form treningu będzie najbardziej energetyczne. Krótkie przerwy mogą wpływać na niepełną odbudowę A T P, czyli mogą zmusić nasz organizm do korzystania z innych źródeł energii. Też wpływają na wydzielanie hormonów, a wraz z tym na spalanie tkanki tłuszczowej. A co z kobietami na redukcji? Przede wszystkim przeciętna kobieta posiada więcej wolnokurczliwych włókien mięśniowych, stąd przerwy powinny mieć krótsze i powinny mieć większą objętość. To samo tyczy się osób, które opierały swój trening na wytrzymałości mięśniowej w przeszłości i mają przez to jakieś zmiany adaptacyjne.
Oczywiście ten temat jest bardziej skomplikowany i wymaga rozwinięcia, ale to może w innym filmie. Punkt kolejny. Trenuj całe ciało na jednej sesji treningowej. Nie ukrywajmy, że trening całego ciała jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem podczas redukcji. Czym więcej mięśni używasz, tym potencjalnie więcej kalorii spalasz. Tylko nie myśl zero-jedynkowo, inne treningi też mogą być dobre i nie musisz wykonywać zawsze F B W na redukcji. Przechodzimy do kolejnego punktu. Marszuj, ale siłowo. Jak już mówiłem, ćwiczenia aerobowe nie są złe. Możesz, nie wiem, biegać, yy, możesz chodzić na spacery. A czemu tego nie robić z obciążeniem, ale na krótszej odległości, jak to robią strongmeni? Gwarantuję Wam, że wszelkie ćwiczenia typu spacer farmera i tym podobne palą nieziemską ilość kalorii. Wystarczy tylko odpowiedni ciężar i wyjdziesz z treningu półżywy. A jakie są plany treningowe, które mogą być bardziej skuteczne od innych planów treningowych, jeśli chodzi o redukcję ciała? To, co jest dobre na masę mięśniową, na poprawę techniki, na siłę, może też być energetyczne. Stąd polecam na redukcji takie plany typu dziesięć na dziesięć, A M S A P bądź G B C. Na czym te programy polegają? Jeśli będzie właśnie te cztery tysiące łapek w górę, wtedy nagram materiał o skutecznych planach treningowych na redukcję. I te plany cechuje to, że masz krótkie przerwy, wysoką objętość, przy niższej intensywności, gdzie trenujesz ciężko przez to, że masz bardzo dużo serii. Stąd y, takie plany treningowe będą idealne, ponieważ y, przez krótką przerwę albo odpowiednią przerwę nie będziesz tutaj szkalował swoją technikę, będziesz mógł ją powtarzać, uczyć się ją w taki sposób, aby później przełożyło to się w wynik, a nie w kontuzję. Druga sprawa, przez tą właśnie wysoką objętość będziesz miał sumę powtórzeń prawidłową, objętość odpowiednią, aby też budować masę mięśniową. Oczywiście na redukcji jest to rzecz utrudniona, natomiast jest to możliwe szczególnie u niektórych osób. Oraz kwestia ostatnia, to znaczy bardzo możliwe, że na takim treningu, przez to, że poprawiłeś automatyzację ruchu, przez to, że miałeś odpowiednio wysoką objętość, odpowiedni zapas, twoja siła nie spadnie, a może i wzrośnie. I to jest ogromny atut dla osób, które trenują siłowo. To dzisiaj wszystko i łapy nie ma.